Siema, obiecałem wam, że będę nagrywał e, unboxingi i przywołania i tu Blue mi podrzucił, że można kupować sobie te gwiazdki za te gwiazdki, więc yy, zacznijmy najpierw od przywołań tych. Jako że to kosztuje tyle samo, to podpowiedzieli mi, że po prostu mam pojedynczo przywoływać, więc zacznijmy od tych najpierw. Dobra, mamy miecz, nic ciekawego. To jest dalej nic ciekawego. Pytanie, czy nam dropnie jakaś postać. Byłoby fajnie. Okej, mamy też jakąś włócznię, jeszcze nie mam postaci nawet pod te włócznie, ale to, to luz. Dobra, no... Powiem tak, nie zanosi się na nic fajnego, więc ostatnie przywołanie i... I chyba syf dalej. Dobrze, poenchantujemy sobie te bronie potem i porefinujemy, więc luz. Raczej mnie interesuje to bardziej. Na razie nam na broniach nie zależy, więc skupiam się na tym, ee, <laughs> żeby farmić postacie, więc zobaczymy. Mamy osiem prób, nie? Dobra, lipa, znowu lipa. O, jednak nie lipa, co ja gadam? Dobra, mamy jakąś postać magiczną, zajebiście. I to chyba jakiś asasyn. Ty no sztos. Ej, to to już jest worth. Zaraz sobie sprawdzimy, czy ona jest w ogóle rozsądna do działania. Uhuhuhu, kolejna! Diona, siemanko. Jak ja tu na farcie to robię chyba. Piszcie mi od razu w komentarzach, które z nich są dobre. <laughs> Saju, dobra, siemano. Maczuga to super, bo sobie ulepszymy, ale co tu jeszcze jest? I kule, okej. Ej, dobra, trzy postacie nam wyleciały z ośmiu przywołań. Ty, to chyba worth, co? Party setup, poczekaj. Diona, Sayu, to jakieś koleżanki ewidentnie. Mamy Tom, ona wydaje się być bardzo, bardzo silna. Dobra, ej, ja sobie idę to potestować, miśki, więc jak będę już miał kolejny skład, to będę do was wracał, ale widzicie, że pomału drużyna się powiększa. Słuchajcie, skończyłem właśnie zagadkę z Secret Windem, kurczę. E, troszkę to zajęło mi, ale no doszedłem do wszystkiego, jak, jak znaleźć te duchy i tak dalej. I mamy no konkretny dungeon, więc myślę, że to już jest najwyższy czas, żeby coś dla was nagrać. Kurczę, i mam nadzieję, że będzie to jakiś... O kurde. Dobra, skoro to jest na level piętnasty, trzydziesty szósty, pięćdziesiąty dziewiąty i osiemdziesiąty, który jest chyba ostatnim w grze, to myślę, że śmiało tutaj będzie jakiś bossik, który będzie warty pokazania, więc mam nadzieję, że damy radę przede wszystkim. Mamy czternastą rangę, więc już jesteśmy bliziutko piętnastki. Ej, kurczę, ale bardzo ładna architektura. Wow, wow, wow. Ło, kurde, co to za klucz? No dobra, start. Okej. Dobra, mamy dwudziestu zabić, mamy pomiędzy killami dwadzieścia sekund, luz. Totalny luzik. Jep. Brum, elo. Tylko mamy bardzo mocny team teraz pod te wety, więc to spoko. Czekaj, odpalmy ulta, bo już te duże się zaczynają pojawiać. Dobra, początek na razie jest spoko. Okej, okej, okej. Jep. No i na luzaczku dwudziesty pada. Dobra, początek spoko. Zobaczymy, co będzie dalej. Claim rewards. Co już było wszystko? Czekajcie, czy ja odblokowałem jakiś taki dungeon, który możemy powtarzać, rozumiem? Obtained. Co dostaliśmy? Jakieś gówno, okej. Dobra, continue challenge. No ja myślę, że to chyba jest taka Powiedzmy taka, taki odpowiednik wieży, nie? W której możemy sobie iść wyżej i wyżej i wyżej, więc no zróbmy sobie jeszcze kilka. Ile mam tego jeszcze? czterdzieści jeden. Jeszcze możemy powalczyć. Dobrze, zróbmy jeszcze raz i zobaczmy, czy damy radę tym razem. A to jest cały czas to samo. A, okej, no dobra, to myślę, że tyle mam wam do pokazania. Myślałem, że to jakiś super kontencik będzie. Na razie jestem za silny, żeby to było wyzwaniem dla mnie. To myślę, że wrócę do was, jak będzie jakiś konkretny boss. Uuu, wystrzeliło chłopaka. Tyle z challenge'a, kurczę, dobra. To nie ma sensu tego na razie robić, ale fajnie. Przynajmniej coś nowego znaleźliśmy. Cześć mi się, słuchajcie, jest po północy, więc będę mówił raczej ciszej. Dam sobie troszkę bliżej mikrofon. E, powiem wam tak, nagrałem dla was dużo materiału. Jak widzicie, mam szesnasty poziom Adventurer już, więc troszkę pograłem. E, I chyba z tego co pamiętam macie cztery odcinki na kanale przed tym. I powiem wam tak, no widzicie, że mam trzydziesty ósmy level, więc nie próżnowałem, pokażę wam mój team aktualny. Nagrałem Wishe, więc przynajmniej jedno wam dodam e, z tych Wishy. Mam tak, Sayu na dwudziestym pierwszym levelu, mój mały samochodzik na chwilę obecną jest mega przydatny. Kia trzydziesty ósmy, ja wiem, że on potem będzie nieprzydatny, wiem, pisaliście mi, ale na chwilę obecną jest zajebisty. Ningguang mi wyleciała, bardzo dobra postać z tego żywiołu, korzystam z niej niesamowicie często. Liza aktualnie jest tak roboczo, powiedzmy. Tutaj mam jeszcze team z Dioną. Tutaj mam jeszcze team z Amber i tu mam team jeszcze z Noelle. I teraz zobaczcie, to są wszystkie moje postaci. Mam jeszcze oczywiście e, Sucrose i mam jeszcze tą Koyusarę, więc y, trochę tych postaci mi się nadropiło. Y, te dwie między innymi, oczywiście Diona, Sayu. Sayu nawet już jest wbita wyżej, bo tak jak mówiłem, razem z Kiją ją wbiłem. E, I coś teraz dzieje, słuchajcie, ja sobie dobiłem troszkę leveli i tak jak wam powiedziałem, będę do was wracał w momencie, kiedy coś się będzie działo, nie? I uznałem, bo jakby nagrałem dla was dużo materiału, jakieś walki z bossami i tak dalej. Mm, tylko że to cały czas jest początek gry, a ja wiem, że wy z sentymentu na razie chcieliście oglądać moje początki, ale teraz będę już do was wracał w momencie, kiedy naprawdę coś osiągniemy, nie? Więc ja i pofarmiłem trochę, ja wam pokażę tutaj rzeczy różne. Jak widzicie, mam sporo broni, mam nawet miecz na czwartym poziomie już, na czterech gwiazdkach, więc jest zajebiście. Tutaj mam naprawdę dobre artefakty, jeszcze ich nie przypisywałem według statystyk, ale też będę musiał sobie do tego usiąść i na spokojnie pokminić. Tutaj mam ulepszaczy bardzo dużo. Mam nawet jedzenie na czwartym poziomie już, bo brałem udział w um, tym questie kulinarnym razem z Xiangling chyba, tak mi się wydaje. Więc naprawdę, naprawdę sporo się wydarzyło. Naprawiłem już tę harfę. Ona jest z powrotem uszkodzona, bo z tego co pamiętam, to ten smok ją chyba uszkodził. Aczkolwiek, tak jak mówię, troszkę się wydarzyło. Ci, którzy grali w grę, na pewno kojarzą. Ci, którzy nie grali w grę, tak w skrócie wam opowiedziałem. E, okazało się, że pani Warkoczyk to chłopak, tak, uświadamialiście mi, ale <laughs> dowiedziałem się na własnej skórze. I teraz tak, myślę, że w tym odcinku śmiało um, możemy sobie zwiedzić ze trzy, oczywiście te miejscówy, bo mam sto sześćdziesiąt, jak widzicie, nie, no nie grałem, bo nie było czasu, ale już wam mówię, o co chodzi. Jest kilka miejsc na mapie, niektóre dają wam golda, drugie dają wam expa i w tej chwili mi gold jest niepotrzebny, bo chyba mam go sporo, ile mam kasy jeszcze?
No, mam prawie dwieście koła, słuchajcie. Więc trochę tam pofarmiłem tych um, kapliczek za golda. Więc ja odpalam mój samochodzik, tak <laughs> dokładnie to jest nowa postać, która mi wydropiła. Sayu jest genialna do przemieszczania się, tak jak mówię, no to <laughs> mój mały samochodzik. Na pewno nie zmienię w najbliższym czasie, bo to jest nieocenione po prostu. Mamy, zobaczcie, to są takie kapliczki, które są challenge'ami. Więc odpalamy sobie od razu, cyk, odpalamy i pyk, od razu dajemy ulta.
Boy. Things up.
Już się pomału uczę combo, więc spokojnie, jestem trochę lepszy niż kiedyś. Taką mam przynajmniej nadzieję. Jep. Dobra, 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 powolutku, powolutku, powolutku. Nie mam energii, więc musimy uważać. Dawaj, Sayu. Dobrze. Proszę cię bardzo, ult.
Don't waste my
Pyk, pyk. Bardzo, bardzo ładnie. Dobra. Tego musimy zamrozić koniecznie. Na kiju mamy nasz najmocniejszy miecz, ale okej, bo to jest kurczę oczywiście pan Mrożon. Dobra, tym rozbijemy mu tarczę, powinniśmy przynajmniej. Idealnie. Wjeżdżamy w niego, pyk, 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 pyk. Dobrze, dobrze, dobrze. I dobijamy tarczą. Yy, ścianą raczej. I cyk. Dobrze, udało się. I teraz co to było? Dokładnie. Leyline Blossom to był. I jak teraz użyjemy tych księżyców, które się regenerują po czasie, to dostajemy nagrodę, jak widzicie, książki do ulepszania. I to jest mega spoko opcja i tym się teraz zajmuję. Um, to oczywiście tłumaczę dla ludzi, którzy nie grali w grę. I dzięki temu mamy ulepszacze, którymi możemy dopakowywać nasze postaci. Teraz za wszelką cenę chcę dobić Sayu na czterdziestkę, potem dobijemy raczej Dionę chyba, tak się nazywa ta postać? E, ponieważ z tego co wiem jest bardzo mocnym healerem, nie? Dobra. O! A czemu ja mam tylko... O kurde, mam tylko trzy postaci dostępne, wait. Dobra, jeden. Ona jest przemocna, w sensie serio, ona jest tak mocną postacią. Się aż w pale nie mieści, nie? Tak bym chciał ją dostać, ona jest aż, aż prze, prze, prze bardzo jest mocna, nie? A tą koleżankę mam chyba.
Absorption test.
Ty, ona jest taka mocna? O! Tak, ja mam ją na pierwszym levelu. Oj, chyba będziemy mieli maga do odbicia.
Stand clear.
Olelolo. Łuk, trójeczka, no nic specjalnego na razie. Trzecia sztuka. U, mam postać. U. Razor, czy to jest mag? Wygląda jak zajebisty mag. Zaraz zobaczymy, kto to jest. O, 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 switch.
We're going to hunt.
Deploy. Dobra, co ty robisz? Okej, ty jesteś asasynem jednak. Kurde, ty jesteś jakimś magiem bitewnym. O. Ej, napiszcie mi w komentarzu, czy on jest mocny. Dam mu szansę, ale to potem. O, nieźle, nieźle, nieźle. Zamiast lisy będziemy mieli z tego żywiołu. Super.
Dobra, mamy Clean the Statue of the Seven at Windrise. Okej, mamy zadanie dzienne, więc sobie tam polecimy od razu. I od razu tu powiem, bo mi się usunął materiał, a raczej ja go usunąłem, bo miałem zły dźwięk. Zobaczcie, ja mam zaproszeń do znajomych od was. Bardzo wam wszystkim dziękuję. Widzę, że oglądacie. Wszystkich oczywiście dodaję, więc jak tylko będziecie widzieli, że jestem online, możecie się śmiało przywitać, bo nagrywam odcinek. Akurat teraz Vertosis online, pozdrawiam cię serdecznie i zobaczcie, że naprawdę macie konkretne levele na tych postaciach i jest was dużo. Pozdrawiam wszystkich razem wziętych. Eee... <laughs> Bardzo dziękuję, że mnie oglądacie i że wam się to podoba. Przyznam szczerze, że tak jak mówię, no, do gry troszkę podszedłem for fun, a naprawdę, naprawdę jest sztosem, więc nie ukrywam, że kiedyś pewnie na koopie sobie też zagramy. Dobra, oczyśćmy tę Oczyśćmy tę oczywiście wieżę, tylko jak? Bitewny odcinek, ale widzicie, że troszkę się porozwijało u mnie, jeżeli chodzi o skill grania w tę grę. I tak, Amber wyrzuciłem, pisaliście mi o tym. Tak jak bardzo lubię łuczników i generalnie w każdej grze zawsze, zawsze się staram grać łucznikiem. Ojej, wiedziałem, że zanim, zanim wypuściłem, to już wiedziałem, co się stanie. Tak, tutaj na razie nie widzę zastosowania dla niej, no w sensie starałem się ją jakoś zaimplementować do mojego teamu, ale magowie są dużo mocniejsi od niej, mam wrażenie. Ja wiem, że ona jest ciulowa potem, ale nie liczcie mi marzeń, chcę grać panią samochodzik. <laughs> Okej, wystarczyło tym żywiołem w to uderzyć. Spoko. Dobra, słuchajcie, tak sobie właśnie gram, kurczę, powolutku się rozwijam. Jak tylko będę miał jakieś nowe postaci, wielkiego bossa albo cokolwiek, co jest warte zauważenia, to od razu wam to pokażę. A na chwilę obecną taki tylko poglądowy odcinek z tym, co się u mnie dzieje. Tak jak mówię, ja się będę rozwijał, więc jak będziecie mnie mieli znajomych i widzicie, że mi level rośnie, spokojnie odcinki się nagrywają. Eee... <laughs> Ja nie próżnuję po prostu, jak mam tylko czas. No tak jak widzicie, teraz jest noc, nie? Jest... O kurde, dobra, mam już energii. Nie próżnuję, teraz jest noc, kurczę, ja sobie gram, bo dopiero teraz mam chwilę. Więc jak widzicie mnie po nocach, że gram, to znaczy, że akurat teraz mam czas i po prostu chcę sobie pograć, a też e, nie mogę być głośno, bo raz, że sąsiedzi, a dwa, że moja wspaniała dziewczyna śpi, bo ma na rano do pracy, więc też nie mogę być głośno. E, więc odcinki raczej będę nagrywał w trakcie dnia, a w trakcie nocy po prostu będę się rozwijał, ok? Więc trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku i jak będę już kompletnie inne postaci albo kompletnie coś nowego, to się nie martwcie, przynajmniej jak będę do was wracał, to zawsze z czymś nowym. I ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia już w kolejnym odcinku niedługo. Cześć! Nie było tematu, ta postać jest zajebista, będę używał już teraz zawsze. Już ma dwudziesty ósmy level, jak coś, <laughs> dopakowuję go na maksa, jest popierdzielony. Patrzcie na to, mówię, nie będę wam nagrywał, mam tylko jednego wisha i wpadła mi piątka. Giluc ognisty. Zajebiście. Nagram to, bo może coś wypadnie. Pff, dwa przywołania, dwie postacie. Słuchajcie, od razu wam mówię. Te zaraz wywalamy. Ten jest królem jebanym, on jest po prostu królem życia, nie? Tak mocna postać.
Dobra, zmieniamy team. Już cały team będę miał. Konkretny. Na koniec odcinka wam powiem, bo troszkę pozmieniałem. Saju, sorry, no mam tego byczka, który jest totalnym kocurem teraz.
Let's finish this swiftly.
Yy, no i nie wiem, Razor czy koleżanka nowa. Zobaczymy, jak ta koleżanka się w ogóle zachowuje, ale...
All right, let's go.
Dobra, a ten? <gasps> Ja go miałem w tym, w questline. Mam go. Ja pierdykam. Dobra, miśki, tego wbijam na maksa teraz, to już jest koniec, już jest potwierdzone info. Czyli mój aktualny team to Kia, Diluc, oczywiście, że Razor, gdzie ty? Razor i w tej chwili Ningguang.
We're going to hunt.
I to jest mój team. Dzięki za oglądanie, kurczę, trzymajcie się, ale jest przesada. To, że on mi wypadł, to jest przegięcie. Pierwsza piątka. Zajebiście! Byle do przodu.